Nowe Volvo ES90 wjeżdża na salony. To mieszanka elegancji sedana, przestronności SUV-a i wszechstronności liftbacka. Do tego 700 km zasięgu, potężne 680 koni mechanicznych mocy i wnętrze, które może zawstydzić niejednego konkurenta. Ale czy jest w tym jakiś haczyk? Zapraszam na prezentację Volvo ES90. Cześć, z tej strony Charles, a przed Wami nowe Volvo ES90. Chociaż Szwedzi unikają nazywania swojej nowości liftbackiem, w praktyce dokładnie tym jest nowa limuzyna Volvo. Słowo limuzyna jest tu jak najbardziej na miejscu, bo mówimy o samochodzie, którego rozstaw osi mieści się w połowie drogi między BMW serii 5 i serii 7. Nie jest niespodzianką fakt, że ES90 wygląda bardzo podobnie do EX90, czyli do największego SUV-a na prąd. Te auta dzielą język stylistyczny, ale mają wiele subtelnych różnic. Na przykład przednie światła w ES90 mają nieco inny kształt, a nad przednią szybą widoczny jest też lidar, który będzie elementem wyposażenia topowych wersji. Dzięki niemu Volvo widzi więcej i dalej, zapewniając lepsze działanie systemów automatyzujących jazdę. Profil ES90 jest elegancki, a podniesiony prześwit sugeruje, że to coś więcej niż typowy sedan. Charakterystyczne reflektory młot Tora zyskały nowe, jeszcze bardziej futurystyczne oświetlenie LED. Z tyłu natomiast pojawiły się C-kształtne światła, które w połączeniu z dodatkowymi diodami w tylnej szybie tworzą unikalny efekt świetlny. Do wyboru mamy 7 kolorów nadwozia, 4 rodzaje felg od 20 do 22 cali. Co ciekawe, ES90 ma zapewnić prześwit godny SUV-a. Wynosi on 18 cm, a z opcjonalną pneumatyką może zostać podniesiony o dodatkowe 3 cm. Czas na wymiary. Volvo ES90 to duży samochód, co podkreśla jego rozstaw osi wynoszący aż 3100 mm. Wymiary nadwozia to długość około 5 metrów, szerokość 2 metry, wysokość 1,5 metra, prześwit 18 cm z możliwością podniesienia o 3 dodatkowe centymetry z zawieszeniem pneumatycznym, a rozstaw osi wynosi 3,1 metra. Bagażnik mamy 424 litry pojemności w standardzie z dodatkowym schowkiem 16 litrów pod podłogą. Po złożeniu siedzeń przestrzeń rośnie do imponujących 1256 litrów, a z przodu mamy także frunk o pojemności 22 litrów. Czas na wnętrze. Szwedzka limuzyna bazuje na unowocześnionej wersji platformy SPA2, co oznacza ogromny rozstaw osi i jeszcze więcej przestrzeni wewnątrz. Dzięki temu w drugim rzędzie miejsca jest tyle, że można wyciągnąć nogi jak w pierwszej klasie samolotu. Pasażerowie tylnej kanapy mają do dyspozycji 106 mm przestrzeni nad kolana oraz 960 mm wysokości nad głową. Skandynawowie postawili na luksusowe materiały, drewno, wełnę i ekologiczną skórę, które tworzą harmonijną atmosferę premium.
Jeśli lubisz ciszę, S90 Cię nie zawiedzie. To jedno z najcichszych Volvo w historii, a jeśli jednak chcesz poczuć dźwięki, to do dyspozycji jest nagłośnienie Bowers & Wilkins z 25 głośnikami Dolby Atmos i trybem Abbey Road Studio. Sterowanie nagłośnieniem może odbywać się z kierownicy, głosowo, pokrętłem wykonanym z kryształu Swarovskiego znajdującym się na konsoli środkowej lub z ekranu nowego systemu infotainment. Jest to rozwiązanie znane z EX90. 14,5-calowy ekran kryje m.in. zintegrowane aplikacje Google, Assistant, Maps i sklep Play. Do dyspozycji kierowcy Szwedzi oddają z kolei 9-calowe cyfrowe zegary, które pokazują podstawowe informacje o jeździe. Spodziewam się jednak, że wzrok częściej będziemy kierować na duży head-up display, którego rozmiar jest ekwiwalentem ekranu o przekątnej 13,2 cala. Czas na silniki. Volvo ES90 to elektryka, więc oferuje trzy warianty napędu. Single motor to 333 konie, 480 Nm, przyspieszenie od 0 do 100 w 6,9 sekundy, bateria 92 kWh brutto i 650 km zasięgu. Twin motor to już 449 koni, 670 Nm, przyspieszenie w 5,5 sekundy, bateria aż 106 kWh brutto i zasięg 700 km na jednym ładowaniu. No i jeszcze Twin Motor Performance, czyli aż 680 koni, 870 Nm, przyspieszenie do setki w 4 sekundy, bateria 106 kWh i również 700 km zasięgu. A dzięki architekturze 800 V ES90 obsługuje szybkie ładowanie do 350 kW, co pozwala naładować baterię do 300 km zasięgu w zaledwie 10 minut. Nowe Volvo ES90 wykorzystuje zaawansowane systemy bezpieczeństwa oparte na technologii LiDAR i kamerach o wysokiej rozdzielczości. System ma się uczyć z biegiem czasu i ma być w stanie rozpoznawać obiekty w ciemności do 250 metrów przed pojazdem. Volvo informuje, że zrezygnowało z dużej liczby komputerów, które osobno sterowały poszczególnymi rozwiązaniami. Zredukowano tę liczbę do trzech. Dwa komputery są napędzane przez Nvidia, a trzeci CPU Qualcomm zarządza systemami infotainment. No i czas na cenę i dostępność. Nowe Volvo S90 już tak naprawdę z chwilą premiery jest dostępne w Europie. Ceny powinny wystartować od 343 900 zł, a bogatsze wersje przekroczą granicę 400 tysięcy złotych. To tyle na dziś. Volvo S90 to na pewno niezwykle ciekawa propozycja, która łączy luksus, technologię i ekologię. Czy to najlepsza elektryczna limuzyna? A może tylko większe X90 z inną nazwą? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi premierami motoryzacyjnymi, subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek z powiadomieniami. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.